Vanessa, Michale, przed nami siódmy odcinek już w tą niedzielę. Jak uczucie, jak emocje przed tym odcinkiem?
No, w tym tygodniu chyba największe wyzwanie dotychczas, bo dostaliśmy dwa tańce, dwa zupełnie nowe tańce, więc musimy się nauczyć nie dość, że nowych kroków, to dwóch nowych choreografii. Mi w tym tygodniu odpadł zupełnie cały jeden dzień treningów ze względu na plebiscyt rozdania telekamer, który był w poniedziałek, więc tak naprawdę mamy tylko 4 dni, żeby tych dwóch tańców się nauczyć. To jest bardzo mało, więc jest już bardzo duży stres po mojej stronie, ale jeszcze staram się mu nie poddawać aż tak bardzo. Mamy jeszcze właściwie 1,5 dnia do prób kamerowych, <laughs> więc wierzę, że się uda.
Bardzo dużo czasu.
Bardzo.
A czujesz się w tych tańcach dobrze, czy dopiero je poznajesz?
Oj, dopiero je poznaję. To właśnie trudno mi odpowiedzieć na to pytanie. Paradoksalnie jive, który zawsze mi się wydawał trudny dla mnie, ja nie lubię takich bardzo energetycznych tańców, bo nie mogę za bardzo tych swoich emocji pokazywać. Lepiej się czuję w tych, które są oparte na właśnie jakiejś ekspresji emocjonalnej. No to jive czy samba, nawet czacza to są takie miejsca, gdzie no poza radością trochę trudno mi zmieścić coś innego, ale znaleźliśmy fajną na to formułę, więc powiem szczerze, że jestem zaskoczona, ale nawet się cieszę tym jive'em. Walc wiedeński <laughs> jeszcze jest lekko dotknięty, więc trudno mi powiedzieć.
Jeszcze się klei. Tak.
Zawsze lubiłam walca angielskiego, naszego poprzedniego, a okazało się, że to są jednak dwie różne rzeczy.
Michale, jaką uczennicą jest Vanessa?
Pilną, <laughs> sumienną. Jest spóźnialska.
Spóźnialską. Ale nie aż tak bardzo.
Nie aż tak, nie aż tak. Ja też się ostatnio spóźniam, bo jest bardzo ciężko, żeby się dokładnie wstać. Pobudka trwa bardzo długo. Aczkolwiek nawiązując do pytania, jaką uczennicą jest Vanessa? No jaką?
Nie wiem.
Ambitną. Przeambitną. Przeambitną.
Czyli nie miałaś na początku stres, poznając Vanessę, czy będzie ciężko, czy nie będzie ciężko?
Nie, w ogóle, w ogóle, w ogóle. Po pierwszym treningu już jak robiliśmy takie testowe, że tak powiem, ćwiczenia typu obroty i tak dalej, to widziałem, że Vanessa ma taką smykałkę do tego, żeby dobrze tańczyć. I od początku byłem spokojny, że będzie dobrze.
Vanessa, w poniedziałek odebrałaś telekamerę za rolę aktorki. Czy myślisz w głowie, że już niedługo, za kilka tygodni możesz trzymać w ręku kryształową kulę?
No powiem szczerze, że jest to dla mnie bardzo abstrakcyjne taka myśl. Mam jeszcze 4 odcinki, które należy przejść, żeby w ogóle dotrzeć do tego finału, więc jest to wciąż bardzo dużo, cały miesiąc treningów.
Nie myślę do końca o finale, ale mam takie podejście, że chciałabym być w tym programie jak najdłużej, bo po prostu sprawia mi on ogromną radość i trochę liczę, że będzie nam dane być tu jak najdłużej, ale tak jak mówię, nie ze względu na finał stricte, tylko że sprawia mi to taki fan. Ostatnio właśnie opowiadałam Michałowi, że jechałam chyba do domu i sobie uświadomiłam, że Boże, to się wydarza tylko raz w życiu, naprawdę, że już nigdy mi się ta przygoda nie przytrafi i właśnie dlatego chciałabym, żeby trwała jak najdłużej. Ale do tego finału jest jeszcze bardzo dużo czasu, więc w ogóle o tym nie myślę.
Poznałaś sobie coś w sobie nowego? Odkryłaś coś nowego w sobie po tych no już 6 odcinkach?
No myślę, że ten program co tydzień mnie testuje i testuje mój perfekcjonizm, który wcześniej był bardzo silny i bardzo się mu poddawałam, a teraz po prostu już nie ma trochę na to przestrzeni i czasu, żeby siebie piłować i dla siebie być surowym, bo no po prostu nie ma czasu i trzeba ten czas poświęcić i wykorzystać na to, żeby się uczyć nowych tańców, je szlifować. Więc myślę, że to była dla mnie taka cenna lekcja, że ten perfekcjonizm w pewnych momentach umiem odpuszczać i muszę odpuszczać i z tego się bardzo cieszę. Myślę, że dla mnie to też jest taka historia o tym, ja się bardzo bałam wziąć udział w tym programie, w ogóle w programie rozrywkowym. Wiele, wiele razy odmawiałam udziału w takich przedsięwzięciach, bo się bałam trochę, jak to wpłynie na odbiór mnie jako aktorki, a teraz naprawdę jestem, już podejmując tę decyzję, to wiedziałam, ale teraz się w tym totalnie upewniłam, że jakby nieistotne jest to, co mówią o mnie inni, bo ja czuję tu i teraz, że jestem po prostu szczęśliwa i że ta przygoda sprawia mi bardzo dużo radości i jest ona bardzo satysfakcjonująca, rozwijająca i nie potrzebuję gratyfikacji ze strony kogokolwiek innego. No i nauczyłam się, że mam super przyjaciela, to jest też dla mnie super. No i takie rzeczy.
No właśnie, tą przyjaźń wobec was widać cały czas na parkiecie, kiedy też widzimy te materiały, ale też pięknym momentem było, kiedy pojawiła się twoja mama na parkiecie i zatańczyliście we trójkę. Widać właśnie to, że nie tylko jest to twoja mama, ale także też jest to twoja przyjaciółka.
Tak, zdecydowanie tak traktuję mamę moją, chociaż też to staram się podkreślać, że moja mama poza tym, że zawsze mogłam liczyć na jej radę, wsparcie i tak dalej, taką przyjacielską, to jednak zawsze pozostawała mamą i zawsze była moją opoką i dawała mi poczucie bezpieczeństwa, bo też myślę, że to jest istotne w relacji właśnie rodzic-dziecko, żeby rodzic nie był tylko przyjacielem, tylko jednak wyznaczał jakieś kierunkowskazy i tak było w przypadku moich rodziców. No i faktycznie ten odcinek był bardzo wzruszający i tak się cieszymy, że ta mama do nas dołączyła, pisze do nas prawie codziennie, tak się z nami też związała i tyle radości jej sprawiły te tańce. Myślę, że nie spodziewała się, tak samo jak ja zresztą się nie spodziewałam o sobie, że tyle radości będzie przynosiły jej te treningi. No ja też się cieszyłam, że babcia mogła przyjechać, zrobiła furorę, babcia zrobiła, pokazała, jak się tańczy czacze.
Oj, zrobiła furorę babcia na parkiecie.
My zrobiliśmy tylko
Prawdziwą czaczę, dokładnie.
wstęp, no więc babcia po prostu Ja jestem największą fanką, jak nie wiem, czy to jest w ogóle na YouTubie ten moment umieszczony, jak babcia tańczy. Babcia robi taką minę, jak tańczy czaczę. <laughs> The attitude, to jest w ogóle, to 84 lata, w ogóle mnie to nie zajmuje.
Attitude jest po prostu.
Wchodzę, tańczę czaczę w telewizji, 2 miliony ludzi mnie ogląda, nieważne. Jakbym miała taki attitude, to byłabym spokojniejsza.
No właśnie, to jest piękne, że taki jest luz i w tobie też to widać, że z każdym odcinkiem no, jest coś innego w tobie, że bardziej się otwierasz jeszcze na ten program.
No myślę, że tak. Otwieram się, ale też te zadania są dosyć trudne, bo tak naprawdę pewnie oglądając nas czasem człowiek zapomina widz, no, że naprawdę to są często 4-5 dni tylko treningów, żeby wytrenować ten taniec, więc oczywiście te rzeczy, które się nauczyliśmy w poprzednich tygodniach, trochę pomagają, ale często to są zupełnie nowe kroki, zupełnie nowe zasady, które trzeba przyjąć, więc są tańce łatwiejsze i trudniejsze, ale myślę, że tak, że na pewno ten luz się zwiększył, patrząc na to, jak surowa wobec siebie byłam w pierwszych tygodniach i jak teraz jakby mówię sobie, no dobra, trudno, tu nie dociągnę stopy, tu coś tam, ale jakby dajemy z siebie 100% na tyle, ile możemy. W sensie w ramach tego dzisiejszego dnia daję z siebie 100%. Może jutro za tydzień byłoby lepiej, no ale dzisiaj to jest moje 100%.
Czy kończąc odcinek taniec, przyglądacie się ponownie jeszcze temu tańcowi i macie do siebie jakieś uwagi i spostrzeżenia?
Wiesz co, to jest tak, że też miałem taką myśl właśnie ostatnio. W sensie ja zawsze staram się ten taniec obejrzeć nasz na YouTubie po kilkanaście razy i po prostu bez tego nie zasnę, <laughs> tak, bez tego nie zasnę.
Ja też. Ja też oglądam. Ja puszczam Gandalfowi, mojemu kotu.
Muszę sobie to przeanalizować, trochę się z tym zrezonować, utożsamić, jak to w ogóle dzisiaj było tego dnia na live'ie. Chociaż mam ostatnio, znaczy żyjemy w takim pędzie, że też mam takie poczucie, myślę, że może ty też, że nie jestem w stanie przepracować tych wszystkich emocji, które z dnia na dzień się wydarzają i czuję, że zostaję trochę sam ze sobą w tyle, że był tak wielki dzień, na przykład nawet biorąc pod uwagę twoją sytuację. Była niedziela, był live, super występ, dostaliśmy super oceny i już kolejnego dnia u ciebie telekamery i to są takie emocje, dwa tak silne wieczory, gdzie nie jesteś w stanie się z tym jakoś skomunikować i że wiecie, o co chodzi, że jakby musisz przepracować te emocje, a jest tak duży pęd, że trochę to zostaje za tobą, nie?
Tak, zdecydowanie. Tak, i paradoksalnie wtedy te emocje nie są wcale pozytywne, bo to przytłoczenie tymi emocjami jest tak duże, że najczęściej właśnie pozostaje jakieś, no to przytłoczenie mi towarzyszy.
Tak.
Ja zawsze to też powtarzam, że przy okazji jakichś premier filmowych czy teatralnych, zawsze w dniu premiery, ja się tak strasznie cieszę na ten dzień, że to będzie taka celebracja naszego wspólnego projektu, mojego i innych twórców, ale kiedy jest się na premierze, to jest tyle bodźców, że nawet człowiek nie potrafi się ucieszyć, powiedzieć, o kurde, ale wykonaliśmy fajną pracę lub nie wiem, mieć jakąś refleksję na ten temat, tylko wraca do domu i po prostu schodzi to przytłoczenie. I właśnie ja też tak mam często po naszych odcinkach, że my oboje zasypiamy No nie wiem, pewnie tam trzecia, czwarta, tak podejrzewam po odcinkach, jak gadamy następnego dnia, no, o której zasnąłeś? No o czwartej, bo po prostu te emocje są tak duże.
A rano treningi.
A rano treningi od rana i kręcenie też materiałów. No jest to naprawdę intensywny tryb. My od 2,5 miesiąca nie mieliśmy ani jednego dnia wolnego. To nie jest tak, że my mamy chociaż połowę dnia wolnego, żeby się zregenerować. To naprawdę jest non-stop. No dzisiaj jesteśmy od 10:30 na sali do 17:00. Ja jadę na spektakl, który trwa 2 godziny i wracam tu na salę na trening, który będzie trwał do 23:00. A i tak jakby, no, wydaje się, że tego czasu jest mało i że kurde, jeszcze więcej, jeszcze tutaj coś trzeba dopracować, jeszcze nie mamy skończone.
Tak.
No ale tak jak mówię, no trzeba mierzyć siły na zamiary. Na dzisiaj dajemy z siebie 100%. Być może gdybyśmy byli, nie wiem, za miesiąc, to inaczej by wyglądało to nasze 100%, ale dzisiaj jest tak, jak jest.
Na koniec chciałbym zadać wam kilka pytań od widzów i od waszych fanów. Najtrudniejszy moment podczas treningu.
W ogóle podczas treningu myślę, że początek, zebranie się do tego, żeby <laughs> zacząć.
Tak. Żeby się zacząć się rozgrzewać.
<laughs> Bo ja zawsze przychodzę bez śniadania i jem to śniadanie tutaj w kącie i ten moment, że to już zjadłam to śniadanie i że już naprawdę trzeba, to jeszcze tu coś na telefonie sprawdzę, to jeszcze siku,
To jeszcze minutka, jeszcze pójdę siusiu. Tak, tak. A naleję sobie wody.
<laughs> a po kawę bym poszedł.
<laughs> Tak, tak, tak.
No to zebranie się jest trudne. No to chyba to.
Tak.
Która ocena jurora była dla was najbardziej zaskakująca?
No chyba pierwsze.
Chyba pierwsze 40 to w ogóle, to było mega zaskoczenie, tak.
Jezu, <laughs> no nie spodziewaliśmy się. No to było zaskakujące. Ja też byłam zaskoczona, że tak fajnie, w sensie to była nasza najsłabiej oceniony, a nie, może drugi najsłabiej oceniony taniec samba, ale powiem szczerze, że tak jak się bałam, to nawet fajne były te oceny.
Tak.
No, ale najbardziej zaskakujący był ten pierwszy odcinek.
Jak radzicie sobie z presją i stresem przed występami na żywo?
<laughs> Już to mówiłam, nie radzę sobie.
<laughs> Nie radzimy sobie, to jest odpowiedź.
Nie, no jest <laughs> stres. Trzeba po prostu się z nim zmierzyć.
Tak.
Nie mam żadnych.
Ale macie jakiś rytuał na przykład przed wejściem na parkiet Tańca z Gwiazdami?
No mamy w sumie jeden.
No mamy rytuał, tak, mamy jeden, no.
Że zawsze sobie dziękujemy za to, że jesteśmy razem, że możemy w tym być razem. Zawsze to sobie powiemy przed zatańczeniem, przed wejściem na parkiet. I że jakby sobie tak mówimy, że fajnie, że jesteś, dziękuję i w sensie <laughs> nie ja do siebie, tylko ja mówię Michałowi, a Michał mi, ale to wyszło zupełnie naturalnie, nie planowaliśmy tego, że słuchaj, przed występem to my sobie staniemy w kącie i sobie będziemy dziękować, tylko tak się stało za pierwszym razem i potem za drugim i już tak weszło w krew.
Tak. I tak weszło, tak.
I na koniec największa wpadka, której nie widzieli widzowie.
Podczas występu live?
Tak.
No na pewno moja pomyłka może w quickstepie.
Tak. I moja pomyłka teraz na początku w rumbie, tak.
<laughs> W tym odcinku.
Mhm. Tak, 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 tak.
To były takie rzeczy, no.
Były takie rzeczy, to...
Albo sukienka w sambie, która jeszcze dzień wcześniej była taka, że musiałam tańczyć z dodatkowym topem pod spodem, bo w innym wypadku To byłoby bardzo wulgarne, gdybym tańczyła w samej sukience, bo była taka malusia, jakoś dziwnie uszyta.
Tak. Była przerabiana.
No to były chyba takie wpadki. Czy były jeszcze jakieś wpadki? No, że nie na próbie live, znaczy na próbie przed live'em nie udawało się ściągnąć tej płachty i Michał sobie zdarł opuszki.
A, tej płachty. Spaliłem sobie opuszki palców, tak.
<laughs> No to takie są rzeczy, ale wszystko jest git, żyjemy i to jest najważniejsze.
Tak.
Do przodu.
Show must go on.
Wow.
Vanessa, Michale, dziękuję wam bardzo, trzymam wam za was mocno kciuki za 7. odcinek już w niedzielę. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.